Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pierwszy dzień w Hongkongu. Dla mnie to jeszcze jest takie niewiarygodne, że aż wow. Jest godzina dziesiąta, lecimy sobie coś zjeść oraz w ogóle zwiedzać. Ja niestety będę musiała dzisiaj dość szybko skończyć, bo o siedemnastej zaczynam pracę do dwudziestej pierwszej. No i co, jeśli macie ochotę na taki właśnie pierwszy dzień vloga z Hongkongu, no to zapraszam serdecznie do oglądania tego materiału. Zaczynamy dzień od wykupienia internetu na stronie, której Wam już polecałam, żeby to zrobić. No i kiedyś Wam mówiłam, że właśnie w windach nie spotkacie i ogólnie nie tylko w windach nie spotkacie numerku cztery, a to ze względu na to, że oni po prostu uważają cztery za pechową liczbę, więc dlatego jej nie dają. Już jesteśmy w seven eleven w Hongkongu i niestety tutaj jest już niestety drożej. Zapłaciliśmy za dosłownie takie ala wrapy malutkie, piętnaście złotych. Więc no już Tajlandia, Bali, te ceny niestety nie, nie będą tutaj istniały, zobaczcie. Takie coś malusie. To w Tajlandii by kosztowało, no nie wiem, może z pięć złotych, sześć.
W tym filmiku pokażę Wam Hongkong po prostu spacerując, naliczając kroki, ruszając się i czując po prostu klimat.
Chociaż tu jest sezon też deszczowy, to i tak jest piękna pogoda i właśnie dzisiaj sprawdziliśmy pogodę na przyszłe dni, jutro, pojutrze i tak dalej, i chyba tylko jutro i pojutrze właśnie ma troszeczkę padać, natomiast później już ma być ładnie, więc no jest to niesamowite, wiecie, dla nas też takie trochę taki odpoczynek od Tajlandii, która faktycznie no dała nam troszeczkę popalić, jeżeli chodzi o te deszcze. Nie mówię, że źle to jakby teraz wspominamy, bo, bo tak jak pewnie zwróciliście uwagę, mocno się skupialiśmy na pracy nad sobą, nad, nad swoimi produktami cyfrowymi i tak dalej, i tak dalej. No i co? No, no tak czy inaczej, <laughs> jak słoneczko świeci i chociaż jest gorąco, to i tak daje takiego pozytywnego, pozytywnej energii, uśmiechu, więc, więc podczas takiego zwiedzania też się aż chce chodzić i jeszcze z dobrą, pyszną kawą. Jest to dobre połączenie. Hollywood Road. Pierwszy postój.
Nie wiem, czy wiedzieliście, ale Hongkong to jedno z najgęściej zaludnionych miejsc na świecie. Dlatego jeśli wybieracie się na wędrówki, to lepiej zaplanujcie dzień od samego rana.
No i też naprawdę przez tą ich historię, czyli Hongkong był jakby kolonią brytyjską do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego.
I dzięki temu oni bardzo dobrze umieją mówić po angielsku. Naprawdę tak, aż mam takie poczucie wow, ale super też akcent. Więc wiecie, porównując do Tajlandii bądź też Bali, na której, na których no nie za bardzo mogliśmy się często porozumieć w języku angielskim. Dla nas to jest duży, duży plus, że właśnie tutaj jest tak no, rozwinięte, te, rozwinięty ten angielski, żeby się móc łatwo komunikować z nimi. Więc tam to ułatwia.
Bardzo też dużo osób pytało mnie o kwestie finansowe. I tak, moim zdaniem w Hongkongu jest drożej niż w Polsce. Jeśli chodzi o płatności, możecie na spokojnie w większości miejsc płacić kartą, ale dobrze wyposażyć się też w gotówkę, żeby na przykład sobie pojechać właśnie takim tramwajem.
Powiem Wam, że tutaj fajna nawet oferta, ale zwróćcie uwagę, że no drożej niż w Polsce. Więc dla nas to jest taki no dość, dość spora różnica.
No ale i tak warto pojechać, zobaczyć i samemu się przekonać. Jedzenie natomiast jest bardzo różnorodne, ale jak z cenami?
Dla schłodzenia oraz zweryfikowania cen w takim supermarkecie właśnie sobie weszliśmy, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I powiem Wam, najłatwiej chyba jest po prostu dzielić te ceny. Więc jak widzimy na przykład dwadzieścia, trzydzieści, no to po prostu na pół i wyjdą nam złotówki. Więc trzydzieści, no to około tam piętnaście, osiemnaście, czyli około dziesięć i tak dalej, i tak dalej. Mówię około ze względu na to, że wiadomo też jest kwestia dodatkowej prowizji z waszej karty, jeśli oczywiście nie posiadacie jakiejś specjalnej, albo ym, no też ewentualna zamiana z załóżmy polskich na euro i tak dalej, więc tam sobie doliczam, bo wiadomo, to nie jest tak pięćdziesiąt dzieląc na, na, na dwa. O, produkty też takie właśnie do użytku higieny codziennej. piętnaście złotych za szczoteczkę widzę. Podpaski jakieś, piętnaście złotych. Tampony w końcu są w normalnej cenie, takiej europejskiej.
Mimo że Hongkong jest znany z nowoczesnych wieżowców, nie brakuje tu też ulicznych straganów, które wyglądają jak trochę z innej epoki. Mówi się, że najlepiej Hongkong zwiedza się wiosną i jesienią, ponieważ latem jest tak wysoka wilgotność, że słońce może być no po prostu bardzo męczące.
Powiem Wam, że ogólnie temperatura, jeżeli chodzi o porównanie z Tajlandią i z Bali, moim zdaniem jest bardzo mocno podobna, ale faktycznie, no jeśli się chodzi, a jest tak słonecznie, no to wiadomo, no trzeba się przyszykować, że jest gorąco. No i gdybym miała porównać do Polski, no to trudno mi teraz powiedzieć, bo mając kontakt non-stop z Polakami, wszyscy mówią, że tam jest bardzo teraz gorąco upalnie, więc no kurczę, no na pewno tutaj też jest okropnie gorąco, ale już się trochę człowiek przyzwyczaja po kilku tam dniach bycia.
Fajna sprawa. Za trzydzieści złotych. To coś daje jednak. To coś na pewno taką małą ulgę.
Co mnie zaskoczyło, to ilość terenów zielonych i parków, z których jak najbardziej korzystałam, żeby schować się w cieniu przed słońcem. I taką samą funkcję oczywiście pełnią wieżowce, centra handlowe, które będziecie mieli wrażenie, że stoją dosłownie jeden na drugim. Możecie wejść, schłodzić się, a w międzyczasie zrobić fajne zakupy, poznać ich kulturę, zobaczyć, jak ich taki normalny, zwykły dzień wygląda i oczywiście skosztować przysmaki. Prawie o każdej porze dnia lub nocy możecie znaleźć dobrą restaurację, w której polecam na przykład spróbować tradycyjnych dim sum, to są takie pierogi parowane, albo na przykład żabich nóg.
Jesteśmy w Kennedy Town, więc teraz będziemy chyba jechali do Chai Wan i zobaczymy, bo to jest dość spory kawałek, ile zapłacimy i ile nam pobierze z karty. Jestem też ciekawa.
Ceny biletu na metro wahają się mniej więcej od dwóch do dwunastu złotych, tak przy dłuższych trasach. Natomiast jeśli będziecie chcieli zwiedzać naprawdę mocno ten Hongkong, warto rozważyć kartę Octopus, która jest bardzo popularna i używana nie tylko w metrze, ale także w autobusach, tramwajach, sklepach i innych punktach usługowych. No i powoli zbliża się godzina, w której ruch się zwiększa, więc dla ciekawostki teraz Wam pokażę, jak oni wynaleźli sposób, żeby się nie męczyć, czyli takie schody ruchome. Dla mnie było to dość ciekawe doświadczenie i jest to bardzo, bardzo praktyczne i bardzo popularne. Natomiast ja zabieram Was na ostatni przystanek, czyli do więzienia. Tak, brzmi to może dziwnie, ale było to niesamowite doświadczenie, które jest, uwaga, też bezpłatne. Bardzo fajnie możecie zobaczyć historię, jak to teraz wygląda, dlaczego to dalej, że tak powiem, funkcjonuje i jak oni też przerobili to więzienie na dzisiejsze restauracje, kawiarenki, w których możecie się spotkać ze znajomymi.
Dzisiaj mam niesamowity, niesamowite biuro z takim widokiem.
No i co? Dzisiaj mój dzień się kończy, bo lecę do pracy na trzy cztery godzinki, będzie już wtedy dwudziesta druga, więc jeśli materiał Wam się podobał, Hongkong został przez Was troszeczkę zweryfikowany, jak wygląda, no to nie zapomnijcie o łapce w górze. Jeśli chcecie być na bieżąco właśnie z podróżniczym materiałem, no to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia.